Święty Mikołaju, nasz brat i święty pokrowicieлю, Chrystostodze narodów wszelkich, daw† tobi czas z usyemu wskrzesinny. Twe życie stało w bliskom bezkresnej dobroty i sławy bohata dla wszystkich. Ty jest dar nieba dla chrześcijan z wschodu i zachodu. W samym sercu Kijewa modlitw się znamy. Razem z tobą na Bereźdni praw zażykamy o Chrysta. Niech ludzie poczują dobrą nowinę i piznają prawdę. niechaj widrodzić się cerkwa na ukraińskiej ziemli, niechaj zasaje switło, pokniecia nadzieja i zacaruje mir. niechaj objawić się krasa Sofryczki, jakie nie Twoja cerwa. Na jest stan szczęsilniejszym wspólne wiary wiery Chrystian Wschodu i Zachodu, że Ty jedyny i i Spasytel ludzkiej Rodziny, Spasy Citu. Nechaj ustji począł Ci zaproszenia obejty na zbawienia a słowa Gospodnia zasiaje na obliczu i droczy mojej Ukrainy.